Gmina Tułowice inwestuje w infrastrukturę drogową. W Tułowicach Małych trwa remont drogi gminnej.
Będzie odcinek dwieście trzydzieści metrów do końca, do połączenia z drogą wlotu drogi powiatowej. Ta droga będzie z kostki, robimy to z własnych środków, tak jak tutaj Państwo widzicie, że trudno cokolwiek tu mówić o jakimś remoncie, bo to jest dziura na dziurze, aczkolwiek jeszcze trzy dni temu tutaj stała woda. Termin oddania tu jest do końca listopada i myślę, że jak widząc po placu budowy materiał jest, tu będzie korytowanie, tutaj nie ma takich jakichś zbytnich utrudnień, jeśli chodzi o instalację. Wykonawca powiedział, że jest w stanie to do końca listopada zrobić.
Przygotowujemy drogę do modernizacji. No, jednostronny spadek drogi robimy i teraz wytyczymy pod krawężnik. Będziemy korytować.
Koszt budowy wyniesie niespełna dwieście dwadzieścia tysięcy złotych. W ostatnim czasie wyremontowano drogę w Skabiszowicach. Jest to asfaltowy dojazd do posesji. Remontowany odcinek nie jest długi, bo ma osiemdziesiąt pięć metrów, jednak jego wykonanie nie było łatwe.
Jeżeli chodzi o stronę techniczną, no było to takie wyzwanie dla, dla inwestora i dla wykonawcy, ponieważ na tym krótkim odcinku mamy sporo mediów, w tym, w tym przede wszystkim linię elektroenergetyczną piętnaście kilowoltów. Mamy kanalizację deszczową, kanalizację elektroenergetyczną, mamy kanalizację sanitarną. Raptem dzieje się to w przestrzeni około niecałych pięciu metrów.
Budowa odwodnienia wspomaga bezpieczeństwo. Przed remontem ulewne deszcze potrafiły zmienić drogę w rzekę.
Polepszyło to jakość dojazdu do własnych posesji, zabezpieczyło nas przed powodziami, a tym bardziej ostatnio przed anomaliami, jakie występują w naszych rejonach. Dzięki szybkiej interwencji został wykonany też tak zwany zbiornik odwadniający, który zabezpiecza drogę powiatową. Cały muł, który wpływał na drogę powiatową, zagrażał też posesjom poniżej drogi.
O tym, jak potrzebny był osadnik, świadczy fakt, że w ciągu kilku miesięcy od jego budowy zapełniał się już czterokrotnie. Całkowity koszt inwestycji wyniósł nieco ponad sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Kolejną ważną inwestycją gminy jest wymiana pieców gazowych w dwóch kotłowniach przy ulicy Elsnera oraz Ceramicznej.
Mamy dwie kotłownie osiedlowe, które zostały w stu procentach zmodernizowane. Zmieniło się praktycznie wszystko wewnątrz. Od strony budowlanej odnowione zostały ściany, posadzka wykafelkowana. Od strony bardziej technologicznej wszystkie podzespoły, urządzenia, w tym oczywiście kotły gazowe, zostały zastąpione nowymi urządzeniami.
Kotły są nowoczesne firmy Unical, zamiast dwóch kotłów teraz jest jeden kocioł. Wszelkie ścieżki gazowe, pompy obiegowe, wszystko zostało wymienione na nowe.
Wymienione piece były przestarzałe i wymagały częstej konserwacji. Były także mniej wydajne i mniej ekologiczne niż nowe. Koszt wymiany i remontu pomieszczeń wyniósł niespełna sześćset tysięcy złotych. czterdzieści tysięcy wyłożyła gmina, reszta pochodzi z pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska.